Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Jolanta Ciechomska, witam w kolejnym wydaniu programu Oceny rolnicze dotyczącym mięsa wieprzowego i rynku trzody chlewnej. Szanowni Państwo, mamy drugi tydzień sierpnia. Niestety miesiące letnie sprzyjają rozprzestrzenianiu się afrykańskiego pomoru świń. dziesiątego sierpnia Główny Inspektorat Weterynarii potwierdził wystąpienie kolejnych sześciu ognisk afrykańskiego pomoru świń w województwie lubelskim. To już czterdzieste siódme ognisko w tym roku. Niekorzystna sytuacja wynikająca z rozprzestrzeniania się A S F-u wpływa niekorzystnie zarówno na producentów trzody chlewnej, którzy w strefach niebieskich mają o złotówkę mniej płacone za swój żywiec, jak również wpływa na całą branżę mięsną, ze względu na to, że w województwie wielkopolskim, które charakteryzuje się tym, że produkcja trzody chlewnej obejmuje trzydzieści sześć procent polskiej produkcji żywca wieprzowego, nie ma tam zakładów, które skupują świnie ze strefy niebieskiej i czerwonej, co znacznie wpływa na obniżenie cen żywca wieprzowego. Niestety prawdopodobnie sytuacja z rozprzestrzenianiem się A S F-u będzie się nasilać, ponieważ są żniwa i ten wektor związany z przenoszeniem się A S F-u jest większy, zwierzęta żerują, dlatego też prawdopodobnie tych ognisk w najbliższym czasie będzie więcej. Firmy zmniejszyły skup i ubój żywca wieprzowego, mimo tego, że mamy sezon letni, sezon grillowy, zapotrzebowanie ze strony handlu jest mniejsze. Na rynku, na giełdzie niemieckiej już po raz piąty z rzędu cena utrzymuje się na tym samym poziomie i wynosi jeden euro czterdzieści siedem centów za kilogram. Natomiast ceny na rynku polskim kształtują się odpowiednio cztery złote dziewięćdziesiąt groszy za wagę żywą oraz sześć złotych i trzydzieści groszy według wagi W B C. Prawdopodobnie te ceny będą się utrzymywać ze względu na to, że w miesiącach wakacyjnych, lipiec, sierpień, ceny żywca wieprzowego pozostają na stałym poziomie. Natomiast będziemy obserwować, co będzie się działo w środę na giełdzie niemieckiej, ponieważ od giełdy niemieckiej są też uzależnione ceny na rynku krajowym. Oczekujemy, że nastąpi niewielki wzrost cen wynikający z tego, że nadwyżka żywca wieprzowego na rynku niemieckim zaczyna się kurczyć, dlatego też powinny nastąpić nieznaczne podwyżki cen. Szanowni Państwo, to wszystko w dzisiejszym wydaniu programu Oceny Rolnicze. Zapraszam do odwiedzenia strony internetowej w w w kropka instytut rolny kropka p l.